Cześć, witam Was na kanale Projekt na Piątkę. Dzisiaj można naprawdę już poczuć wiosnę, z czego bardzo się cieszę. Dzisiaj będę chciał zrobić dwie rzeczy. Pierwszą z nich będzie wymiana tej zgniłej listwy, do której są przymocowane rączki manewrowe. A jak to już zostanie wymienione, to drugą rzeczą, z której bardzo się cieszę, że w końcu dotarłem do tego momentu, ponieważ będzie to duża zmiana, będzie wyklejenie przyczepki od wewnętrznej strony tymi właśnie matami termoizolacyjnymi, czyli zrobienie termoizolacji ścian. Pracę rozpocznę od wymontowania śrub, które tutaj i po tamtej stronie trzymają tą listewkę i wtedy będę mógł ją wymienić. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. O ile po tej stronie śruby przechodzą przez listewkę, dzięki czemu rączka no, jest mocno przytwierdzona, to tutaj po tej stronie niestety fabryka się nie popisała i śruby w zasadzie nie przechodzą przez listewkę. Poszły one tutaj bokiem, więc no to będę musiał poprawić. Ok, namęczyłem się z wycięciem tej listewki. Nie spodziewałem się, że tyle mi z tym zejdzie, że będzie tutaj tyle pracy. Tak czy inaczej, miejsce mam na nową listewkę już przygotowane. Listewka również ma nawiercone otwory, więc nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu ją zalaminować do skorupy, żeby trzymała się tak samo jak oryginalna nowa.
No okej, trochę mi z tą listewką zeszło, ale koniec końców udało się to zrobić. Listewka sobie tutaj schnie. Na dworze już jest ciemno, niestety, pomimo tego, że było super ciepło, to dni jeszcze w dalszym ciągu są dosyć krótkie. Natomiast niezależnie od tego ja bym chciał zająć się kolejną rzeczą, którą chciałem dzisiaj zrobić, a przynajmniej zacząć, ponieważ ta praca zajmie pewnie sporo czasu. Chodzi o wyklejenie całego wnętrza przyczepki taką właśnie matą izolacyjną. Także zacznę od tego kawałka. Tutaj sobie wykleję dół, później górę. Wydaje mi się, że to jest dosyć prosty element, więc na dobry początek myślę, że to będzie dobre miejsce na start. Więc nie przedłużając, zabieram się do pracy. Ok, pierwszy kawałek mam już za sobą. Bardzo fajnie się trzyma, ten klej naprawdę super się sprawdza. Także myślę, że fajnie będzie to szło. Na pewno jest to dużo prostsze niż jakieś maty bez kleju, gdzie trzeba ten klej napylać albo jakoś inaczej nanosić. Także pod tym względem super. Więc nie ma na co czekać. Postaramy się tutaj wykleić kolejne elementy.
Ok, ja pierwszy kawałek ściany mam już wyklejony termoizolacją. Bardzo fajnie to idzie, ten klej super się trzyma, łatwo tą matę się tnie, więc nie ma z tym większego problemu. Na początku szło mi to dosyć wolno, natomiast widzę, że z każdym kolejnym kawałkiem nabieram wprawy i już dopasowywanie kolejnych fragmentów idzie mi coraz szybciej. Także mam nadzieję, że już niedługo będę miał całą przyczepkę wyklejoną. Cześć, witam Was kolejnego dnia w dalszej części prac przy ociepleniu ścian przyczepki. Dzisiaj będę chciał wykleić tutaj tą część oraz tą ścianę i w ten sposób tą część sypialnianą będę miał już wstępnie ocieploną. Oczywiście tutaj będzie trzeba jeszcze posklejać łączenia, będzie tutaj jeszcze okolica okna do zrobienia, ale już powoli będzie to nabierało kształt. Zanim przystąpię do tej części pracy, chciałbym zrobić jeszcze jedną ważną rzecz. Ta zabudowa, którą planuję wykonać, będzie różniła się od zabudowy oryginalnej, w związku z tym nie mogę zrobić w ten sposób, że najpierw wykleję sobie całą przyczepkę dookoła, a później nie miałbym do czego zamontować zabudowy, ponieważ punktów montażowych albo by nie było, albo byłyby zasłonięte właśnie tą termoizolacją. W związku z tym yy, chciałbym w tamtej części wkleić sobie taką listwę, która pozwoli mi yy, właśnie później zamontować do niej zabudowę. Od tej listwy w związku z tym chciałbym zacząć, ona będzie sobie schła, a ja w tym czasie będę wyklejał sobie termoizolację. Także zabieram się do pracy, a Was zapraszam do oglądania. Będzie to analogiczne rozwiązanie jak ta listwa tutaj. Do niej też będę się przykręcał z zabudową. Z tym, że ja będę chciał, żeby ta listwa wypadała, ta nowa listwa dodatkowa wypadała mniej więcej w tym miejscu. No jak widzicie, tutaj nie ma żadnych punktów montażowych, więc będę musiał sobie tą listwę właśnie tutaj zamontować. I jako ta listwa posłuży mi taki aluminiowy kątownik, który jest bardzo lekki i będę chciał go tutaj właśnie zamontować. Aha. I w tym momencie zorientowałem się, że w tym miejscu jest jeszcze ramka od okna i przez to ten profil jest za wąski. Muszę więc kupić inny profil. O profilu będzie kiedy indziej, a ja zabieram się za dalsze wyklejanie ścian.
Ponieważ nie mam przykręconych listew tych od kedry z zewnętrznej strony, to muszę sobie zostawić tutaj miejsce, żeby mieć dojście na śruby. Ogólnie chciałbym mieć dojście do tych śrub, żeby ewentualnie za jakiś czas móc te listwy na przykład wymienić. Dlatego zostawiłem tutaj w termoizolacji otwory, właśnie żeby do tych śrub mieć dostęp. I już się cieszyłem, że doszedłem troszeczkę do wprawy i ta strona zdecydowanie fajniej mi się tutaj ułożyła, fajniej mi się udało to dociąć. Przykleiłem, no i się okazało, że zapomniałem tutaj o dwóch punktach. No i w panice musiałem niestety to spróbować oderwać. Na szczęście się udało i przykleiło się to jeszcze raz. Ta mata się trzyma, nie sądzę, żeby, żeby to odpadało. No ale cóż, no nie będę marnował takiego dużego kawałka izolacji, yy, tylko dlatego, że tutaj ten kawałeczek musiałem odkleić i ponownie przykleić. Połączę to później tutaj mocniej yy, tymi, yy, tą taśmą aluminiową, żeby to się fajnie trzymało i myślę, że będzie ok.
Ok, czas na małe podsumowanie. Na ten moment mam wyklejoną tą ściankę, tutaj pod oknem przednim oraz tą ścianę. Zobaczcie, tak to wyszło. Mam wrażenie, że coraz lepiej mi to idzie z tego względu, że coraz mniej łączeń robię. Tutaj udało mi się to zrobić cały tutaj ten dół z jednego kawałka. Tutaj, tam na górze. Ten fragment tutaj to w ogóle jest jeden kawałek. Natomiast na tym oknie, no się uczyłem, tutaj jest dosztukowane, tu jest podobnie jak po tamtej stronie, natomiast no wydaje mi się, że tamta strona jest zrobiona lepiej. Ja jestem zadowolony z efektu tych prac, a co wy o tym sądzicie, dajcie znać w komentarzach. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!